Nadajemy wiadomości. Dziś w Śródmieściu działania bojowe Niemców znacznie osłabły. Zmniejszyło się natężenie ognia artyleryjskiego. Nie atakuje także lotnictwo. Nieprzyjaciel rozpoczął działania na Czerniakowie. Niemcy podejmują wszelkie akcje, aby odepchnąć nasze oddziały od Wisły. Chodzi im o uniemożliwienie kontaktu ze zbliżającymi się wojskami sowieckimi. Czerniaków atakowany jest przez lotnictwo, moździerze i tak zwane szafy. Atakuje piechota wsparta czołgami i działami szturmowymi. Na ulicy Rozbrat nieprzyjaciel opanował niektóre domy. Odparliśmy natomiast ataki na port Czerniakowski. Trwają naloty bombowców rosyjskich na brzeg Praski. Ta dzielnica jest teraz poważnie niszczona przez lotnictwo, jak i ogień artylerii. W powstańczej Warszawie dziesiątki tysięcy naszych braci zostało pozbawionych domu. Przez zasypane gruzem i szkłem ulice ciągną korowody tych nieszczęśników. Worek na plecach zawiera całe ich mienie. Nie posiadają już nic. Popędzani idą w szczęśliwsze dzielnice. Nie powinni rozpaczać. Są wśród swoich. A jednak nie wszyscy tak myślą. Wielu jest jeszcze ludzi, którzy posiadają niezamieszkałe pokoje, gabinety, salony. Nie potrafią sobie wyobrazić, że mogą się znaleźć w sytuacji tamtych, że bomba może uderzyć w ich dom. Dlatego apelujemy do wszystkich o pomoc dla uchodźców. Równocześnie odpowiadamy na pytanie, które stawia sobie wielu. Zostać czy opuścić swój dom, szukając bezpieczniejszego miejsca. Zostać! Szukanie spokojnych miejsc w Warszawie jest złudzeniem. Rzesze przemieszczających się ludzi są zaś poważnym utrudnieniem w walce.